Dwa, trzy i do widzenia, pajacu! Siemano, dzień dobry, ja jestem zły Maciek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z Vader Immortal Chapter jeden. Więc lecimy dalej. Z tego co pamiętam, no to oczywiście e, trenowaliśmy naszym mieczem, przepięknym mieczem świetlnym. Oh my god. Ale powiem wam, że naprawdę jestem strasznie, strasznie podjarany tą grą.
Okay. Well, there's a ventilation shaft just above us, which, which means we have to go even higher.
Okej, z tego co widzę, to musimy się teraz wspinać i oczywiście zmieniłem sobie, jak widzicie od razu, jak widzicie, to zmieniłem sobie sterowanie.
So, bring it for me.
Teraz nie mamy teleportacji, tylko full imersję, czyli po prostu poruszamy się jak trzeba i tak działa, Jezu, myślałem, że nie będzie działać. I mamy wspinanie się prawdziwe, czyli po prostu realistyczne wspinanie się i już. Wow, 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 wow. Holy! O kurde, <laughs> okej.
Now grab my hand.
Dobra, czekaj. Dobra, dzięki za pomoc. Jezus! Okej, <laughs> okay. Nie puszczaj mnie spokojnie. Ja oczywiście nie mam, nie mam lęku wysokości, ale jakbym spadł, no to pewnie bym zginął. Ale tam sobie latają te pojedyncze TIE Fightery.
Kind of beautiful.
Jezu, ale to jest klimacik!
As far as nightmare hellscape go.
Oczywiście ten teren tutaj nie jest trzy D, jak widać, ale daje ten...
Well, no use daydreaming. We better keep going.
daje przynajmniej ten...
That's our way back inside.
Dobra, dobra, już spokojnie.
Come on.
Okej, więc po prostu się będziemy skradać. Mamy y, miecz świetlny, że, więc prawdopodobnie będziemy też walczyć. No to znaczy oczywiście, że będziemy walczyć. Oh my god.
There should be a way to get this open.
<laughs> Będziemy walczyć i mam nadzieję... Zaraz, co mam zrobić? A, ja tylko pociągnąć. Ja tylko pociągnąć muszę. Okej. I co teraz? Oho, już wiem co będzie. Na pewno, to na pewno o to chodzi. O, i przy okazji latarkę mamy taką. <laughs> Jak było Fallen Order. Dosyć słabej grze, jak dla mnie. O, Jesus, ale ja to lubię. Dobra, jeszcze raz. Nie wiem, czemu się wyłączył miecz, ale okej. Może rozładowana bateria, czy coś? Jezu. Dobra, teraz kolejne. O.
Try heating it up first. Then cutting slower.
Cutting slower, dobra, czyli tutaj musimy przeciąć powolu... Znaczy, najpierw musimy podgrzać. O! Okej, i poszło. O! Jezu. I oczywiście możemy sobie podświetlić, tak jak to robił ten gościu właśnie z Fallen Order, nie pamiętam. Wow, wow, jakiś ja... Wow! Ty, ktoś tam jest. Vader! Ty, stary!
The final component of the Eon.
Is within your grasp.
Black Bishop.
I have no doubt.
You found a descendant of Lady Corvax, then.
One of the last, it would seem. Unlike the others, this one activated the artifact.
Korvax. Is that what Violet meant about your bloodline?
Wow. Ale klimacik się no normalnie można skradać. Nie wiem, czy mnie widzicie w ogóle teraz, ale...
This way.
<laughs> Okej, czyli teraz w dół będziemy się... No najpierw ty, okej, panie, pani, pani Mietkowa. Lecimy teraz w dół. Mogę się spuścić? A, wow, <laughs> okej. No dobra, powiedzmy, że działa.
With the candidate's help, you will be able to unlock Lady Corvax's sanctum.
Wow!
You will gain mastery over death itself. What you seek is finally within your grasp.
Wow.
Leave me now.
Kto to jest ten czarny bishop w ogóle? Ha. No, panie Vader, co masz teraz do powiedzenia? <gasps> Padme tam była. Jego żona zmarła. No tak, no bo ten epizod, znaczy ta gra dzieje się zaraz po trzecim epizodzie. <gasps> O kurde! A, Ani, młody Ani. No, młody Ani. Ten głos.
Something wonderful has happened.
Wow. <gasps> O Jezu. Ja pierdzielę, ale klimat! <laughs> Kolejny nerdgasm normalnie. No, Z O E trzy. Nie wiem, no nazwę cię Zoe, no bo czemu miałbym tego czytać Z O E trzy, coś tam. Niech będzie Zoe. Dobra, Zoe, ale... O Jezu, jakie to było klimatyczne. Ta, jedy, ta jedna scena, to normalnie money shot. Okej, czyli znowu w dół. Co my... Ej, czy, co jest? Dobra, tego się chyba złapać trzeba i lecimy w dół. O Jezu, napiszcie oczywiście w komentarzach, kto z was grał Vader Immortal i na co graliście. Czy na... W sumie nawet nie wiem, czy jest na kompa, czy nie. Chyba na Oculus? W sensie na Oculusie, na kompie?
Okay, what did Violet say again?
Czy na P S cztery graliście?
You'll have to find the priestess of my clan. Down in the caverns beneath us.
Okej.
She's your only way off Mustafar now. Take my lore totem. It will help her find you.
Dobra, czyli musimy znaleźć jego sprzymierzeńców.
Korvax, priestess, totem. Is there any version of this plan that doesn't end up with us being dead?
W jakiejś... <laughs> No cóż.
Captain? Whatever happens, It's been a good run.
Nie żegnaj się z nami, Zoe. Jeszcze będziemy żyć. Ja mam to! I oczywiście będę w nas bronił tym czymś.
Whoa! Look at this. Look at this place.
Okej. Wow! Jezu!
Okay, okay, we got the caverns. How are we gonna find the priestess?
Priestess.
Oh, oh, there's a skiff.
Oho, dobra, czyli pewnie tym będziemy się jakoś poruszać. Czy ja będę musiał to złapać i jakoś sterować? Dobra, no to wsiadamy. Chyba że mogę... Ja nie wiem nawet, czy na przykład są tu jakieś znajdźki, czy coś. Tu jest na przykład coś, co się czerwonego świeci. Ale, ale raczej nie mogę tego wziąć.
Hotwire this thing. Come over and cover me.
Jezu. Dobra, no to... Ale jak ja mam tu... Aha, normalnie wejść, dobra. Wow! O kurde! Wow, wow! O kurde!
Captain, you're firing at them near the elevator.
O kurde, shit, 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 shit! Zaraz! Ja muszę się odwrócić, ale nie... Eee, chwila.
Put the blaster fire back towards where it came.
Dobra. Okej. Odbijamy strzały Stormtrooperów, którzy ha, nawet, nawet dobrze strzelają.
Oh, it's about to get real busy down here.
Okej, okej. Dobra, jeden dostał, jeszcze kolejny. I chyba ostatni już. Uuu, jeszcze są! Odbijamy, odbijamy strzały jak nie wiem co. Okej, okej, ty, no dobre. Nawet się nigdy nie uczyliśmy w ogóle miecza używać, ale patrzcie, jak potrafimy odbić. To trzeba mieć moc. No patrz jak pięknie. Haha, jeszcze raz, teraz odbiję tak mocniej. Aj, nie trafiłem. <laughs> Wow, wow, spokojnie. Dobra. Już? Jeszcze leci, ale nie doleci. Dobra, <laughs> haha, pajace ślepe. Wow. Okej, gdzie my w ogóle jesteśmy?
That looks like an ancient castle. These ruins were built under the New Republic.
Wygląda jak starożytny zamek. No w sumie tak.
At least a few thousand cycles old.
Okej.
That's what the Imperials are excavating. I wonder what Vader is after.
No ciekawe, czego Vader szuka? Znaczy, z tego co... Znaczy ja nie wiem, bo nie za bardzo się zagłębiałem e, w, w historię poza filmami, tak naprawdę w Star Wars. E, możecie mnie teraz nazwać, o, to taki fan jesteś. No jakoś, jakoś, jakoś ten.
I z tego, co się domyślam chyba, to Vader będzie chciał, chciał jakoś wskrzesić Padmę? Mogę się mylić, ale coś tam było, może gdzieś źle usłyszałem. Ale wiem, że coś, coś takiego było właśnie ze wskrzeszaniem czy skomunikowaniem się z Padme, z jego żoną.
Oh, this must be it. That guy looks like the welcoming committee. I hope this priestess shows up.
Dobra. Mamy, znaleźliśmy gościa, który wygląda zupełnie jak tamten gościu. Jak tamten Mietek. Dobra, no to znaleźliśmy bazę Mietków. Oh my god, nie no, to jest, ta, ta gra jest tak piękna. Oczywiście, może nie jest jakaś super ekstra zajebista, jeśli chodzi o grafikę, ale jak na Questa, kurde, na konsolę, powiedzmy, że to jest konsola, konsolę przenośną, no to Jezus.
The totem's glowing. Descendant of Lady Corvax. That must be her.
Okej. Wow, ha.
I think this was her castle.
Wysoko. I tu jej zamek, ale, ale czyj zamek? Bo nie, nie dosłyszałem. <laughs> Jezu, wybaczcie, że się tak nie zagłębiam teraz w tę historię, co tutaj ona gada, ale ja się normalnie... Zaraz, zaraz, bo tu jest dosyć ciemno, ale... Eh.
After you, Captain. Why don't you go first?
Ja pierwszy... Wow! Tam ktoś stoi! Ty, okej, dobra, dobrze, na, spoko- na spokojnie sobie podejdziemy. Halo? Dzień dobry. Um, ja tylko chciałem się zapytać się... Dobry?
By the original light. Ah, it appears Vader has finally found his candidate.
Ach, pani księżna.
Um, hi. Are you the priestess? Bylip said we should give you this, that you'd help us escape.
We don't have much time. I must help you on.
Wow! Ała! Mój łeb! Co jest? Co ona mi zrobiła? O ty kurde!
Once, our world Mustafar was green, filled with life.
Jesteśmy na oryginalnym Mustafar, zanim to wszystko się pojawiło.
Lady Korvax abided here with her husband, Sir Dorwin, living in peace with my people.
Okej, mamy teraz historię po prostu Mustafar.
Bright star was our most sacred object. Its energy nourished our planet.
Jasna gwiazda, która dawała energię całej planecie.
One day, our world was attacked.
Świat został zaatakowany, Mustafar. No jakaś wojna po prostu się potoczyła się. Okej.
Lady Korvax's husband fell in battle.
Mąż Lady Korvax poległ w walce.
She stole the bright star, believing it would restore her husband to life.
Skradła gwiazdę. O, już chyba wiem, o co chodzi.
Created the Eon End, a Machine.
Stworzyła dzięki tej gwieździe maszynę, która ponoć miała wskrzesić jej męża.
It reduced our world to the wasteland you see now.
Wow. I całą energię z planety po pochłonęło ta maszyna.
The bright star is hidden beneath somewhere within Lady Korvax's sanctum. Vader has the only key.
Okej, czyli Vader...
What you need is a descendant of the ladies to wield it.
Vader, jest Vader. Vader po prostu chce użyć tej gwiazdy, żeby wskrzesić Padmę.
Vader is here.
Na pewno, na pewno tak jest. Jesus, oh my god.
Help him retrieve the bright star. Our best chance is to follow and take it from him. In our hands, the bright star could heal our planet.
Wait, retrieve the bright star?
Jezu, się wystraszyłem. <laughs>
Oh, hold on. That wasn't the deal. No, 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 no.
Circumstances have changed.
No, Violet said, Violet just said you'd help us get off planet.
Destiny has bound us together now, and our future is in your hands. Fate has chosen you.
No dobra.
Oh, great. Thanks. Thanks for stopping by. 'Cause you know what I wanted? I wanted a lot of fate. I thought that would be fun, you know, some, some future. Oh, my.
O kurde, Vader.
Lord, Lord Vader, it wasn't our fault. The Mustafarian forced us to help him.
Do not insult me with excuses.
Dzień dobry. Ale on jest wielki, dwa metry.
You know what I seek.
Wiem czego, tak, tak, tak.
Take the artifact key. Open the sanctum lock now.
Nie mogę wyciągnąć. No dobra, dobra, będziemy z tobą współpracować, Vader. Okej. Dobra, czyli to jest ten klucz. To jest ten klucz, o którym mówiła e, księżna. Mam nadzieję, że dobrze tłumaczę. Priestess księżna. Priest. Księżna. Nie, priest. Priest to ksiądz, czyli nie, co? E, ksi, ksi, ksiądz, księżna?
The prisoner!
Wow! O kurde! Okej. Dobra, dobra. No dawaj, pan, dawaj, pajacu. Dawaj, atakuj mnie. No dawaj. Okej, co ja mam robić? Nie atakuje mnie. Holy sh-, no teraz mnie atakujesz? Jak się odwróciłem? Okej. Dobra, dobra, dobra. Wow, Vader! Trafił mnie? Raz, dwa. Dobra, rozwaliliśmy tego i teraz... Oj, zostałem sam z Vaderem. Niebezpiecznie, a jeszcze nie. Wow! Dawaj, pajacu. I teraz tak. Dobra. Dobra, dobra, wow, wow, teraz mamy walkę piękną. Jeszcze, jeszcze roboty, teraz ten. Dawaj, dawaj, <laughs> ha, ha, ha. No.
Dobra, dobra, rozwalony. Wow, stary! Ała! Jeszcze raz. Okej. Wow, ale długa walka. Tego się nie spodziewałem, że akurat będzie tak długo. Ale okej, spoko, to mi się bardzo podoba się. Dawaj. Dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Pięknie. I kolejny. Raz, dwa, trzy. I do widzenia, pajacu. Come on, bitch. Okej, na trzy strzały są ci goście. Raz, dwa, trzy i raz. Dobra, pięknie. Tu już słyszałem, że wylądował kolejny. O, ale to jest zajebiste. Dobra, i kolejny. Raz. Coraz mniej światła mamy. Wow! Nie mogę... Mógłbym w sumie dosięgnąć i ich po prostu tak porozwalać, ale wolę... Wow! O kurde, panie Vader. Wow, ale się wkurzył teraz. No! O! Zabrał mi miecz! Give me back my lightsaber, bitch! O Jezu.
Acquitted yourself well. I will not be denied. You will help seize the Bright Star. I sense a hidden Force ability within you.
Dobrze, dobrze, pomogę.
Follow me and I will instruct you in its ways.
Dobrze, mogę być nawet twoim uczniem, panie Vader.
You will need the Force if you are to survive the path ahead.
Wow. Czyli będziemy też mocy używać? Oj, mam nadzieję, że tak będzie. Ho, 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 ho. A gdzie nasza Zoe w ogóle? Bo nawet nie zauważyłem, czy ona zginęła, czy co? Czy, czy, czy po prostu poszła z tamtymi, z tamtą priestess? Nie wiem, ale... Wow, no dobra, czyli no powiedzmy, że godzinę trwał jeden, jeden epizod, więc mam nadzieję, że wam się podobało i jeśli chcecie kolejny i trzeci, drugi i trzeci epizod, to oczywiście dajcie łapkę w górę i skomentujcie. Subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!